Ty, faktycznie.
Śmierdzi jak marihuana.
Samowolka. Dzień dobry, witamy w nowym vlogu. Dojechaliśmy do Casablanki. Jesteśmy na publicznej plaży.
No tak, i tutaj można powiedzieć jak zwykle szok kulturowy, ponieważ jeżeli będziecie w Casablance, to musicie uważać, bo jest ogromna różnica między plażami publicznymi a prywatnymi. Na publicznych znajdziecie wszystko i nie będziemy się wdawać w szczegóły, natomiast plaże, które są prywatne, są oczyszczane oczywiście i wyglądają rajsko. My tego nie doświadczymy, no bo musielibyśmy chyba wykupić dobę w hotelu luksusowym, a nie taki mamy zamiar.
I nie stać nas na takie rzeczy.
I nie mamy na to kasiory po prostu.
Zanim zaczniemy zwiedzanie Casablanki, chciałem wam pokazać miejsce, gdzie spaliśmy. Jest to parking przy promenadzie, blisko oceanu. Zapłaciliśmy 30 dirham za noc. Pan trochę kręcił nosem. Chyba to było dla niego za mało, ale nie targował się ze mną. Tutaj stoi kropek. Było cicho, spokojnie od godziny 11-12 w nocy. Ale w ciągu dnia i wieczorem, tutaj 20, to było naprawdę gwarno. Samochody sportowe, dużo osób jeździło na skuterkach, także było głośno. Okej, dobra, lecimy dalej. Jak już widzieliście na ujęciach z kamery samochodu, dojechaliśmy do meczetu. Parking przy samym meczecie jest w sumie. I nie wiem, ile jeszcze zapłacimy, ale przy wyjeździe pewnie będę wiedział. Wejście do samego meczetu, słuchajcie, jest od innej strony, nie możemy wejść tutaj. Choć przechodzimy praktycznie blisko, wszystko jest zagrodzone, musimy obejść ten budynek wielki. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś długi odcinek, bo już taksówkarz nas zaczepiał, także może być długi odcinek. On zna pewnie lepiej te tereny niż my. Chyba jest daleko, ponieważ już drugi raz ten taksówkarz przejeżdża koło nas i trąbi, proponując nam podwózkę. Wybierając parking, kierowałem się usytuowaniem parkingu, żeby był jak najbliżej meczetu. A tak naprawdę nie o to chodzi, bo trzeba zobaczyć, gdzie jest wejście do meczetu, a nie sam meczet. To tak na przyszłość, jakbyście tutaj przyjeżdżali. Doszliśmy, widzimy dużo autokarów, także to jest to na pewno miejsce.
Okej, wchodzimy do środka, kupić bilety. Dobra. Chyba ten nie sprzedaje gościu.
No to
Two person.
260.
Dobra, idziemy?
That's it?
Co?
Czwarta bramka.
No, a weź przeskanuj.
No.
A, okej, thank you. Okej.
Praworządność.
Dobra. Akurat jeśli chodzi o bilety i bramkę, nie działa. Po prostu weszliśmy sobie. A, proszę bardzo. Tak to wyglądało w trakcie budowy. Już tutaj na wstępie możemy powiedzieć coś, o czym nie wiedzieliśmy. Miejsce, gdzie został wybudowany meczet, to jest sztuczna, powiedzmy, taka wyspa, która została usypana jako podstawa do budowy meczetu.
Chcę, by Casablanca miała meczet, dumę po wsze czasy. Chcę wybudować meczet na moje urodziny, na wodzie, bo tron Boga jest na wodzie. By wierni w nim podziwiali boskie niebo jego Stwórcę. Tak powiedział król Maroka Hassan II. I jak powiedział, tak zrobił. Wyrzucił ludzi z ich domów na bruk, zażądał pieniędzy na budowę, bo jego majątek okazał się zbyt mały. A Allah patrzył na to wszystko z góry.
Okej, z muzeum od razu przeszliśmy do chyba sklepu, gdzie można sobie kupić jakieś takie rzeczy, jak malowane drewno, torebki, jakieś komody, półeczki, stoliki. Słuchajcie, nie wiem, czy wyglądam jak ktoś z obsługi, ale właśnie przed chwilą podszedł do mnie pan i pokazuje mi bilet i pyta się, czy może tutaj wejść do muzeum. Wyglądam, jakbym był tutaj z obsługi? <laughs> Chyba nie. Wyszliśmy już z muzeum i teraz o 12 mamy wejście do meczetu.
Ale ja tylko chciałam powiedzieć, że jakbym miała urządzać dom, to tam widziałam piękne biurko.
Biurko?
Naprawdę, biurko.
Ja tam nic nie widziałem ciekawego, ale...
O, ale piękne są te rzeczy, naprawdę. Ja bym kilka znalazła. Czekając na wejście, mamy jakieś 15 minut jeszcze, ponieważ wchodzimy w grupie z przewodnikiem prawdopodobnie.
Chyba tak.
Ale na swoje 51. urodziny Hassan II zażyczył sobie ten oto meczet. No i zaczęto budowę, czyli usypano sztuczną wyspę na oceanie i teraz wygląda to, jak wygląda. Jest on jeden z największych meczetów na świecie. Zobaczcie ten ogromniasty plac, może pomieścić 80 tysięcy wiernych. W środku będzie około 25 wiernych. Także to są ogromne ilości.
25 tysięcy.
A powiedziałam 25 wiernych?
Tak.
Nie, 25 tysięcy wiernych.
Dobra, uciekamy, bo jest zbiórka o 12 i wchodzimy do środka. Okej, Aga jak zwykle opuszcza grupę. Samowolka. Okej, wchodzimy do środka, tak? Bilety przy wejściu trzeba pokazać. Buty musimy ściągnąć. O jeny. Nieziemsko jest naprawdę.
Meczet lśni laserowymi promieniami w kierunku Mekki. Cud techniki, dzieło sztuki. Cedrowy otwierany sufit ukazujący nieboskłon. Koronkowe sztukaterie zapierają dech w piersiach. Nawet tym, którym z wiarą nie jest po drodze.
Dobrze trafiliśmy, ponieważ przewodnik rozmawia po angielsku. Ale wygląda to przepięknie. Wszystko ręcznie malowane. No, wygląda nieziemsko. Okej, schodzimy na dół. Słuchajcie, nie mogą być jakieś drzwi delikatne. To muszą być grube na 15-20 cm. Konkretne są. Okej, zaczynamy. Po tej stronie jest winda, a po tej stronie są schody. O, proszę, te drzwi się podnoszą do góry. Tak, wszystko ręcznie robione i po prostu układane. No, konkretna robota. Tutaj są właśnie fontanny, gdzie przychodzą wierni myć przed modlitwą. Tutaj wypływa woda tędy i płynie tak, tędy. Tu każdy może sobie umyć ręce, nogi, łokcie i tak dalej. I takich fontan mamy w tym pomieszczeniu 41. I te pomieszczenia są używane wtedy, kiedy jest Ramadan. Tutaj mamy bardziej takie pospolite rozwiązanie. Zwykły kran. Wszystko jest pokryte taką strukturą. Pan powiedział, jaka to jest struktura, już nie pamiętam mieszanki dokładnie, ale która pochłania dźwięk, ponieważ wszystko to jest betonowe. Cała wycieczka trwała około 40 minut. Przewodnik już się z nami pożegnał i teraz już wracamy do samochodu. Myśleliśmy, że wjedziemy jeszcze na wieżę, ale jednak się nie udało. Okej, lecimy do auta. Wygląda nieziemsko, naprawdę jest mega wielki.
Słuchajcie, już jesteśmy na dużym placu. Jak mówiłem wcześniej, wracamy do kropka. Zobaczcie, po lewej stronie tam właśnie stoi nasz kropek, a my musimy obejść to najpierw tam, naokoło, naokoło i do kropka. Dobra, mam nadzieję, że to było widać.
Słuchajcie, meczet wyrywa z butów, nawet nie trzeba ich ściągać wchodząc. Coś przepięknego. I to jest niesamowite, że tam wcale nie ma żadnych drogich jakichś obrazów złotem kapiących. Po prostu te dzieła sztuki na ścianach wymiatają, naprawdę. No i nie musiałam zakładać niczego na głowę. Widocznie dla turystów jest to specjalnie jakiś ukłon. I to było bardzo wygodne, także super.
Okej, spróbujemy wyjść bocznym wyjściem. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli wyjść. Trzy osoby przeszły. Super, ekstra.
Widzimy kropka w tunelu.
Także jesteśmy zaraz przy aucie, nie musimy naokoło tutaj dreptać. Super. O, i jest nasz pioszek. Tak, już jesteśmy, Magdalenka, już jesteśmy, tak. Już jesteśmy. Aga podobno widziała krzak marihuany.
Nie no, niepodobne, ja nie.
Ty jest!
No.
O kurczę, ty faktycznie. Ty faktycznie.
Śmierdzi jak marihuana.
Widziałem tylko na internecie takie krzaczki, także dajcie znać w komentarzach, czy to jest marihuanes. Casablanca, piękne miasto, prężnie rozbudowuje się i wyobraźcie sobie, że tutaj mieszka 3 miliony 400 osób. Naprawdę bardzo dużo.
No tak, wszyscy młodzi uciekają do Casablanki, chcą żyć nowocześnie, po europejsku. Casablanca nazywana jest też płucami Afryki, cokolwiek to znaczy. Natomiast to jeżeli poszukujecie luksusów, cudownych dzielnic, a nie Casablanki, jaką znamy z amerykańskiego filmu Casablanca z Bogartem i Ingrid Bergman, który zdobył 3 Oscary. I ten świat noir, który tutaj powinniście znaleźć, na próżno szukać. Niestety nowoczesność, luksus, a my chyba będziemy szukali dalej tego prawdziwego Maroka.
Jedziemy dalej na południe.
Mam nadzieję, że dojedziemy dzisiaj do Marrakeszu, ale wszystko się może zdarzyć.
Zostańcie z nami i oglądajcie nasze vlogi, bo jeszcze dużo przed nami. Słuchajcie, to będziemy się już żegnać z Casablanki w tym vlogu. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania, komentarz, łapka w górę i tak dalej.
Tak, bądźcie z nami, żebyśmy czuli, że jesteście.
Dziękujemy za to, że nas oglądacie i do zobaczenia w następnym vlogu.
Pa!
Cześć!